Ukłonimy się ładnie.
Dziadek mnóstwo zna zagadek, babcia bajkę nam opowie, bo na świecie nie znajdziecie takich bajek i zagadek, jakie wnukom opowiada. Poprosimy naszą babcię, babciu z tajemniczą miną, opowiada takich bajek i zagadek, jakie wnukom opowiada moja babcia i mój dziadek. Posadzimy teraz dziadka na fotelu wiklinowym. Dziadku, powiedz nam zagadkę.
Ôna bo sōm wściekłe. Chciały jeszcze spać.
Oj, babo, co ci sie porobiło? Chyba sie starzejesz. Ciekawe, ile mnie to będzie kosztować.
Kochana babciu i drogi dziadku, z okazji waszego święta życzymy wam zdrowia, szczęścia i pieniędzy.
Dzieci drogie, zdrowie sie nōm przidŏ, ô szczęściu już niy myślimy, a piniędzy nōm niy trza.
Ale dziadku, ôd przybytku głowa nie boli. Jŏ je chętnie ôd tobie wezmę.
Jŏ tyż. Wreszcie kupię se glany i kōmōrkã.
Po co będziesz kupować kōmōrkã, jak chcesz mieć naszą w domu? Jest już pusto, bo drzewo my spŏlili.
Ależ dziadku, komórka to taki telefon może być na kartę albo na abonament.
Ô rany, jŏ powinienem dostać te piniōndze, boch najstarszy i mōm najwiynksze potrzeby. Kupiłbych se klapōm buzę i nareszcie bych se zrobił trety. Jakby mi jeszcze starczyło, pomyślołbych ô wypasiōnyj bryce.
A nōm to sie już nic nie należy. Babciu, dziadku, zróbcie co.
No pewnie. A teraz, dzieci kochane, poczęstujcie się ciastem. Bardzo wam dziękujemy za życzenia i prezent. Siadajcie i gŏdajcie, co tam u was słychać.
Leniwŏ zaraniście. Ino by spała abo po chałupach łaziła. A i ôdfuknōńć człowiekowi potrafi ze hej. Na początku takŏ niy była. Ciągle sie pytała: „Wojtuś, mój panie, co byś zjŏd?”
Abo połōż sie, ôdpocznij, po co telo robisz? A terŏz w środku nocy potrafi mie ôbudzić i tym swojim skrzekliwym głosym pedzieć: „Niy mogã zrozumieć, jak ty możesz tak spokojnie spać. Ja mam taką emeryturę”. A jŏ jej na to: „Mogã, dlŏ mie to wystarczy. Grunt, że mōm zdrowie”. No ale dość tego narzekania. Tak miyndzy Bogiem a prŏwdōm to i żōnka, i wnuczki mi sie udały. Szkoda ino, że niy zawsze ich rozumiym. Wnuki gŏdajōm jakimś dziwnym, niezrozumiałym jynzykiym, a żōnka co prŏwda zrozumiałym. Ale i tak niy wiym, ô co jej chodzi. Ale fto tam babę zrozumie? Mōm nadzieja, że wy, drodzy widzowie, niy mŏcie takich problemōw. A jak mŏcie, to tyż dobrze.
Bóg się wam rodzi, czym prędzej się wybierajcie do Betlejem, pośpieszajcie przywitać Pana, przywitać.
Zwiastunem radości, że Bóg na ziemi dziś gości.
Aniele Boży, ja chcę pójść do Niego i dać Mu wszystko, co jest mojego.
A zatem śmiało, szykuj się w drogę i nie bój się, ja ci pomogę.
Ale weź, bardzo proszę.
Dziękuję ci bardzo, dobry pastuszku. Wielka jest miłość w twoim serduszku.
A to ci, feler, złość rośnie moja, ale kanapka nie będzie twoja.
Wyskoczył zbójnik zza zakrętu, zaskoczył pastuszka, lecz nie zatrwożył.
Kim ty jesteś? Co tu robisz? W brzuchu ci buczy, boś pewnie głodny. Masz tu kanapkę. Posil się trochę, to nic, że Bogu nic nie zaniosę.
Chwycił kanapkę łapczywą ręką, lecz niespokojnie patrzy na dziecko i myśli sobie.
Co to za zaklęcie? Co chciałem ukraść, mam to w prezencie. Widzę, że żyjesz wielką miłością. Dokąd podążasz z taką radością?
Ja do Betlejem śpieszę co sił, bo tam narodzi się...
W lalczynym łóżku cię ułożę, będziesz miał ciepło, mały Boże.
Zanieś łóżeczko, Milena.
Pieska uwiążę, by nie szczekał.
Pajac uśmiechnie się z daleka. A miś stoi na straży z boku, by nikt nie zrobił krzywdy Bogu.
Poduszkę chętnie niosę, uśnij na niej, Jezu, proszę.
Matko Boża, mamusia ubranka przygotowała, aby Jezuska ciepło ubierała.
Nie masz pielusek. Nie masz pielusek, mój miły panie. Mi już niepotrzebne, więc przynoszę je w darze.
Zanieście w darze.
Z kaszą i mlekiem to kaska na mleku. Niezbyt dobre danie, ale mama mówi, że mi zdrowie daje.
Za chałupką zabłąd, święty Józefie, Jezus nagrodzi ciebie.
Syna, Chrystus się rodzi, nas oswobodzi. Anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Maryja Panna, Maryja Panna, dzieciątko gwiazduje.
A ja cały blok rysunków mam i jeszcze kreski w darze ci dam. Piękną laurkę dziś wymalowałam, bo ciebie, Jezu, nad życie ukochałam.
Dzieci wam pomogą, niech usłyszą was ludzie idący dziś drogą.
Oddawali swe ukłony w pokorze Tobie serca ochotnego, o Boże. Chwała na wysokości, Chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Proroctwo Jego zgonu już się w świecie szerzy. Nic monarchów nie odstrasza, do Betlejem spieszą. Gwiazda Zbawcę im ogłasza, nadzieją się cieszą.
Nie przeszkadza, my Boga szukamy. On jest w tym dziecięciu, Jemu się kłaniamy. Jako królowi przynoszę złoto darze. Jako człowiekowi mirrę przynosimy.
Ofiaruję ci kadzideł, boś ty kapłanem.
I o błogosławieństwo pokornie prosimy.
Co za dziwy, co się dzieje?
To naprawdę Pan Bóg przyszedł. On naprawdę leży w żłobie. Chodź, powiemy o tym innym. Niech się o tym świat dowie, że narodził się Bóg, człowiek.
Pójdźmy
wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Kapelusik z piórkiem, kapelusik, hej, kolęda, kolęda. I na mój dusik z piórkiem kapelusik, hej, kolęda, kolęda. Pokażemy tobie każdą siarotki i białe aleluje, kało repluje. Hej, kolęda, kolęda, hej, kolęda, kolęda. Dziecina w Betlejem we żłobie. Hej, zej, no, dena, dena, narodził się Bóg dziecina w Betlejem we żłobie. Maluczki.
Wiater zaduł
za dębką, za dębką, słyszcie druski chłodnicki.
Jako rękawicka, a boli tys jako byka, wołeczek smycka.
Synie, lepiej by tobie, by tobie było siedzieć w niebie. Hań twój tatuś kochany, kochany nie wyganiał tobie.
Dzieciątku małemu. Śpiewajcie i grojcie mu, dzieciątku małemu.
Czyste anioły, a hawlezy są jeden, są jeden, jak paluszek
goły. Kury czubate, gęsi siodłate, cobyście mieli telo wołkōw, kielo w dachu kołkōw, telo cielcek, kielo w lesie lisek, telo ôwiecek, kielo mak mŏ zioricek, telo krōw, kielo w sąsiku plōw.
Coby szwandarzyły kōnie z białymi nogami. Cobyście ôrali sztyrōma pługami. Jak niy sztyrōma, to trzoma, jak niy trzoma, to dwōma, jak niy dwōma, to jednym, ale co godnym.
Sięgnijcie do pieca, wyjmijcie kołoca, sięgnijcie do skrzyni, wyjmijcie pół świni, sięgnijcie na wyskę, wyjmijcie masło łyska. Piekliście, kuliście, kolędnikom daliście.
Na szczęście, na zdrowie, na tyn nowy rok. Coby wōm wypadł z pieca bok, coby wōm wypadła z pieca ruła, coby wōm gajna schudła.
Coby wōm niczego niy chybiało, z roku na rok przybywało. A do reszty, żebyście byli szczęśliwi i weseli, jako w niebie anieli haj.
Niech wōm Bōg zapłaci stokroć, wynagrodzi w niebie i na ziemi. Ej, niech wōm Bōg zapłaci stokroć, wynagrodzi w niebie i na ziemi.